Witajcie w kolejnym podsumowaniu miesiąca, w którym jak zwykle skupiamy się na najciekawszych informacjach z ostatnich tygodni. W czerwcu z pewnością było o czym pisać, więc rozsiądźcie się wygodnie i nadstawcie uszy. Zaczynamy! Na kilka dni przed targami E trzy było raczej spokojnie, ale i tak można było poczytać o niespodziewanych bombach pokroju Homefront dwa, Mortal Kombat dziesięć czy Forza Horizon dwa. Niemało szumu zrobiły również poszczególne edycje gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Odbywające się w Los Angeles targi okazały się prawdziwą ucztą dla graczy i z pewnością można je zaliczyć do udanych. Obok już zapowiedzianych i świetnie prezentujących się tytułów pojawiło się też wiele miłych niespodzianek. Koniec miesiąca to przede wszystkim wyprzedaże. Do akcji ponownie wkroczyły największe platformy zajmujące się cyfrową dystrybucją gier Steam oraz Good Old Games. Oprócz tego pojawiło się też kilka kuszących ciekawostek. Okres przed targami to czas, kiedy przecieków z branży jest zdecydowanie więcej niż zwykle. Nie zabrakło ich tym razem, dzięki czemu o istnieniu niektórych gier mogliśmy dowiedzieć się nawet na kilka godzin przed oficjalnymi zapowiedziami.
O nowej części Homefront mieliśmy dowiedzieć się najpewniej dopiero w trakcie imprezy, ale jeden z zagranicznych sklepów postanowił uchylić rąbka tajemnicy nieco wcześniej. W efekcie dowiedzieliśmy się, że gra, o której w ostatnim czasie było bardzo cicho, jest w dobrej formie, a prace idą pełną parą. Potwierdziło się też, że Homefront The Revolution to robota Crytek, zaś największym zaskoczeniem były platformy docelowe. Okazało się bowiem, że twórcy dali odpocząć starszym sprzętom, by w pełni skupić się na P S cztery i Xboxie One. Gorąco było również na wieść o tym, że gra ma mieć o wiele bardziej otwarty charakter niż poprzedniczka. Ale miłych niespodzianek było znacznie więcej. Mortal Kombat dziesięć, o którym plotkowało się już od pewnego czasu, w końcu wyszło na światło dzienne, a niecierpliwy Microsoft pokazał w akcji kontynuację ciepło przyjętej samochodówki Forza Horizon. E A również zrzuciło bombę w postaci Battlefield Hardline. Żołnierze poszli w odstawkę, a do boju ruszyli policjanci i kryminaliści. Trudno nie wspomnieć również o letniej konferencji C D Projekt Red, na której obok świetnego materiału wideo pojawiły się też solidne fakty na temat poszczególnych edycji Wiedźmina trzy. Ta standardowa skrywa w sobie całe mnóstwo ponętnych bonusów, a kolekcjonerka z imponującą figurką rozeszła się w mgnieniu oka. Czerwiec to także nieunikniona nostalgia spowodowana wstrzymaniem produkcji konsolki PlayStation Portable. Sprzęt, który schodził z linii produkcyjnych przez dziesięć lat, w końcu musiał uznać wyższość młodszego brata. Sony skupi się teraz na dopieszczaniu PlayStation Vita, by sprzęt jeszcze lepiej współgrał z nową konsolą PlayStation cztery.
Gdy growe święto z Los Angeles trwało w najlepsze, zarówno mediom, jak i graczom ciężko było nadążyć za smakowitymi kąskami, które przygotowali dla nich deweloperzy. Wiele tropów sprawdziło się co do joty, a twórcy nie zwalniali tempa i cały czas podkręcali atmosferę kolejnymi zapowiedziami i świetnymi materiałami.
Dwie nowe gry Tomb Raider, trzeci Crackdown, a nawet Dead Island dwa. O tym mówiło się jeszcze przed targami, ale plotki sprawdziły się i faktycznie okazało się, że łowcy przecieków mieli rację. Square Enix dłubie przy dwóch grach z Larą Croft, nowy Crackdown już się robi, a Dead Island dwa to nie mit, tylko sprawka ekipy od Spec Ops The Line. A to oczywiście nie koniec nowości. Konferencje gigantów na E trzy były jednym wielkim festiwalem zapowiedzi, choć można było odnieść wrażenie, że twórcy powoli odchodzą od starszych konsol. Nowe marki pokroju Bloodborne od twórców Dark Souls czy Scalebound od ekipy odpowiedzialnej za Bayonettę zapowiadają się prawdziwie next-genowo. Nie sposób nie wspomnieć o takich konkretach jak Star Wars Battlefront czy nowe Mass Effect. Jednak w przypadku obu tych tytułów pokazano tak niewiele, że w zasadzie ciężko powiedzieć o nich coś więcej oprócz tego, że powstają. Zaskoczyła firma Criterion Games, która pokazała ścigankę absolutną z quadami, helikopterami i innymi pojazdami w ujęciu F P P. Świetne występy zaliczyły również gry, o których wiedzieliśmy już wcześniej. Far Cry cztery przekonuje do siebie nietuzinkowym światem i charyzmatycznym antagonistą, a Wiedźmin trzy jak zwykle kusi pięknymi widokami i rozgrywką z prawdziwego zdarzenia. Podobnie jak przed rokiem sporą furorę zrobiło także The Division, czyli miejska apokalipsa według Ubisoftu. Wcale nie gorzej było z Uncharted cztery, które otrzymało sycący zwiastun na silniku gry oraz podtytuł A Thief's End, świadczący o tym, że możemy mieć do czynienia z ostatnią przygodą Nathana Drake'a. W akcji obejrzeliśmy też Assassin's Creed Unity, które już teraz kusi świetnie wygenerowanymi skupiskami N P C i możliwością formowania bractwa z żywych graczy. Co więcej, z popiołów powstało również Rainbow Six. Kolejna odsłona serii taktycznych strzelanin cały czas powstaje, ale zamiast podtytułu Patriots będzie Siege. Zmieniły się też platformy docelowe, producenci nie myślą już o pastgenach, tylko wyłącznie o nowych sprzętach. Z pierwszej prezentacji wynika też, że system zniszczeń będzie naprawdę konkretny.
Targi, targi i po targach. Szczęśliwie branża nie stoi w miejscu i pod koniec miesiąca, mimo że było już nieporównywalnie spokojniej, wciąż dało się znaleźć coś ciekawego. Cyfrowe sklepy przypuściły szturm na portfele graczy, a w międzyczasie pojawiło się kilka nowości, zarówno w temacie gier, jak i usług. Również z Polski.
Masowe promocje na gry to coś, co tygryski lubią najbardziej. Firmy stojące za dużymi platformami cyfrowej dystrybucji wiedzą o tym najlepiej, dlatego na Steamie oraz Gogu doszło do zakrojonych na szeroką skalę wyprzedaży. To już od pewnego czasu tradycja, ale nie ma się co dziwić. Promocje za każdym razem okazują się sporym sukcesem i przyciągają rzeszę nowych użytkowników. Dodatkowo na Gogu przez kilkanaście godzin można było wyrwać zupełnie za darmo kilka nietuzinkowych produkcji.
Wolna od D R M-u Omerta czy pozbawiony uciążliwych zabezpieczeń Alan Wake American Nightmare nie mogły ujść uwadze graczy. Wyprzedaże skończyły się wraz z nadejściem lipca. W czerwcu zapowiedziano także G O G Galaxy, czyli opcjonalny klient, który umożliwi nam trzymanie wszystkich swoich gier z G O G-a w jednym miejscu, automatyczną ich aktualizację oraz możliwość korzystania z dodatkowych funkcji, jak na przykład osiągnięć czy kontaktu ze znajomymi. Na konkurencję dla Steama się nie zapowiada, bardziej jako miłe uzupełnienie. W ostatnich dniach zapowiedziano także nową odsłonę kultowej serii The Settlers. Kingdom of Anteria ma zaoferować graczom świeże podejście do rozgrywki, a twórcy, firma Blue Byte, przekonują, że będzie to najbardziej innowacyjna część cyklu. Gra wskoczy na pecety jeszcze w tym roku, choć konkretna data nie została jeszcze sprecyzowana. Wielomilionowa społeczność skupiona wokół Angry Birds powinna ucieszyć się, że w produkcji znajduje się kolejna gra z tej serii. Tytuł Angry Birds Transformers zdradza wszystko, co najważniejsze. Autorzy eksperymentują ze znanym uniwersum, choć ciężko powiedzieć, czy gra pójdzie w kierunku klasycznych wściekłych ptaków, czy er pe gowych klimatów rodem z Angry Birds Epic. Kończymy wieściami z obozu Square Enix. Okazało się bowiem, że zarejestrowany jakiś czas temu znak towarowy Deus Ex Universe może odnosić się do więcej niż jednej gry. Mówi się nawet o trylogii na wzór tej z Mass Effect, w której wybory graczy będą miały istotny wpływ na wydarzenia w następnych odsłonach. Lubimy i czekamy.
Tak intensywnego miesiąca nie mieliśmy już od dawna. Tylu zapowiedzi i materiałów spokojnie starczyłoby na kolejne pół roku, a przecież kolejna duża growa impreza odbędzie się już w sierpniu w ramach kolejnej edycji Gamescom. Lipiec zapowiada się już o wiele spokojniej, ale nigdy nie wiadomo, co przyniesie przyszłość. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o czerwcowych rewelacjach. Tymczasem ja się z Wami już żegnam i zapraszam za miesiąc. Do zobaczenia!